Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób na swoim laptopie lub komputerze grać w gry ze smartfona. Mówimy tutaj o Androidzie. No i zobaczysz, jakie daje to możliwości oraz jakie to też sprawia problemy. Generalnie nie musisz mieć swojego telefonu, żeby grać w gry przeznaczone na niego. No ale po kolei. Coraz częściej ludzie, którzy na przykład grają bardzo dużo w jakieś swoje ulubione gry mobilne, chcą mieć możliwość po pierwsze grania w to na dużym ekranie, po drugie korzystania z pada, klawiatury, ewentualnie myszki. No i z racji tego, że jest coraz więcej osób tym zainteresowanych, mm, zaczęły powstawać aplikacje, które można by powiedzieć udają smartfona na komputerze. Nim przejdziemy dalej, chciałbym zaznaczyć, że mówimy tutaj wyłącznie o urządzeniach z Androidem. Jeżeli chodzi o iOS, to nie ma za bardzo dobrych programów, które skutecznie udają iPhone'a na laptopie. I to jest bardzo ważne, że mówimy tutaj wyłącznie o Androidzie. No dobra, wróćmy do meritum. I teraz na samym początku powstały takie programy, które nazywają się emulatory Androida na komputerze. I takim typowym emulatorem jest BlueStacks. I teraz, żeby go pobrać, wchodzisz na stronę bluestacks kropka com i po prostu klikasz sobie pobierz. I teraz jak ten program ci się pobierze, to sobie go oczywiście odpowiednio instalujesz i jak tylko go otworzysz, to zobaczysz ogólnie takie okienko, w którym masz dużo różnych aplikacji oraz wbudowanych gier, które możesz sobie pobierać. Natomiast dla nas najbardziej interesujące jest to, żeby zalogować się na swoje konto Google i w tym wypadku będzie to traktowane tak jak nowy Android. Ten BlueStacks będzie się zachowywał tak, jakbyś kupił sobie dosłownie nowy telefon i się na niego logował. I normalnie wyśle ci maila, czy wyrażasz na to zgodę i tak dalej, że nowe urządzenie. I jak już się zalogujesz, to zobaczysz, że rzeczywiście efekt jest taki, jakbyś miał po prostu nowy telefon na swoim lapku. No i teraz jak masz nowy telefon z Androidem, to możesz normalnie na niego pobierać aplikacje. Mówimy tutaj o jakichś aplikacjach społecznościowych, o grach. I teraz wszystko to możesz sobie pobierać, możesz normalnie w to sobie grać. I <clears throat> oczywiście skupmy się wpierw na zaletach tego rozwiązania. Przede wszystkim duży ekran na gry mobilne.
Tak jak już wcześniej pokazywałem, ja mam na przykład specjalny monitor, który sobie ustawiam pionowo w Windowsie i przerzucam sobie na niego uruchomioną aplikację na BlueStacku. I mogę sobie bardzo wygodnie grać. Ponadto zauważ, że jest coś, co mi się bardzo podoba, czyli użytkownik nie musi mieć swojego smartfona. Wystarczy mu budżetowy komputer i może sobie dowolnie grać. Kolejnym ciekawym zagadnieniem jest to, że można samemu sobie skonfigurować sterowanie. To jest trochę bardziej skomplikowany temat, który kiedyś może bardziej omówię, ale jesteś w stanie przypisać sobie jakieś akcje do specyficznych klawiszy na klawiaturze albo do jakichś gałek pada albo przycisków na padzie. To daje bardzo duże możliwości. Natomiast jest to dużo rozleglejszy temat do omówienia kiedyś indziej. Kolejną interesującą kwestią jest to, że poza oczywiście grami specyficznymi na Androida, ten BlueStacks ma też swoje własne, które, które też cieszą się jakimś tam zainteresowaniem. Chciałbym tutaj zaznaczyć, że jesteś w stanie wyłączyć sobie reklamy na BlueStacku. Musisz wejść tylko w ustawienia i po prostu cofnąć tą zgodę. Dzięki tym reklamom BlueStacks jest darmowy. No i tak. Generalnie to tyle, jeżeli chodzi o zalety. Teraz pomówmy o wadach BlueStacka, bo ich też jest kilka. I najważniejszą wadą, w mojej opinii, jest to, że bardzo, bardzo dużo gier mobilnych walczy z emulatorami. Oczywiście wszystkie jakieś gry typu multiplayer, gdzie ludzie z sobą walczą i ty miałbyś na P C, gdzie masz myszkę, klawiaturę i możesz sobie przypisać do niej akcję, walczyć z ludźmi, którzy gdzieś tam mobilnie próbują grać. Oczywiście byłoby to nieuczciwe, dlatego gry multiplayer banują za korzystanie z emulatora. I to jest pierwszy jakby duży problem. Drugi duży problem jest taki, że bardzo często ten emulator jest zasobożerny, bo on musi sobie wziąć odpowiednią ilość zasobów, żeby sprawnie działać. Czyli jeżeli masz bardzo słaby komputer, no to on może nie wyrobić, a nawet jeżeli masz powiedzmy mocniejszy komputer, to chodzenie tego wentylatora i tak dalej stanowi jakąś pewną niedogodność. Trzecim dużym minusem emulatorów jest to, że oczywiście nie będą ci na nim działały porządnie zrobione aplikacje bankowe, Microsoft Authenticator, dużo jakichś takich bardzo ważnych rzeczy, mówiąc o aplikacjach, ma zabezpieczenia, żebyś nie był w stanie ich odpalić na emulatorach. Więc to są największe wady. Ja bym dodał do tego jeszcze też to, że nie możesz za bardzo sobie spersonalizować emulatora. W sensie to jest jakby urządzenie z Androidem, które jest przypisane do twojego konta, ale nie umożliwia ci to większej personalizacji, bo jak masz sobie swój mobilny smartfon i pobierasz sobie jakąś apkę, jak akurat nie jesteś przy komputerze, tylko jesteś na zewnątrz, no to ta apka ci zostanie na tym twoim przenośnym urządzeniu. Natomiast tutaj, no to musisz po prostu pobierać apki podczas tego specyficznego siedzenia przed komputerem. Myślę, że jest to zrozumiałe, o czym mówię. Mm. Dlatego, jeżeli chodzi o jakby takiego typowego użytkownika, to go emulator raczej nie przekona. Prędzej przekona go S T R C P Y, które już pokazywałem w poprzednim filmie. No bo wtedy podłącza się swój własny smartfon do komputera i te apki, które sobie pobrałeś gdzieś tam, nie siedząc przed komputerem, e, ci zostają. E, natomiast dla graczy to jest to dalej bardzo interesująca opcja. Jest bardzo ludzi, jest bardzo dużo ludzi, którzy są zainteresowani tego typu korzystaniem z emulatorów. Można by powiedzieć tego typu korzystaniem ze smartfona, bo to jest powiedzmy taki jakby wirtualny smartfon. I temat jest dość gorący, na tyle gorący, że w zagadnienie grania w gry na P C zaczęło wchodzić Google. I teraz e, Google stworzyło coś takiego jak gry Google Play, czyli jakby taką aplikację, która umożliwia ci bezpośrednio granie w gry, nie będąc jednocześnie emulatorem. No i ta aplikacja jest oczywiście do pobrania sobie z strony od Google'a, wszystko za darmo. Analogicznie logujesz się do niej swoim mailem, swoim kontem Google. Natomiast to nie jest taki bardzo typowy emulator. To jest właśnie bardziej taka aplikacja stricte do odpalania gier. No i aktualnie ta aplikacja jest w fazie beta, czyli Google dopiero gdzieś ją tam startuje. My tu mówimy o starcie sprzed dwóch, trzech lat, bo dopiero wtedy e, ta aplikacja się pojawiła po raz pierwszy. I można by powiedzieć, że aktualnie mało co jest obsługiwane.
przez tą apkę. Ale coś bardzo ważnego w tym wszystkim jest to, że jeżeli już jakaś aplikacja się tam pojawia na grach Google Play, to korzystanie z niej na P C jest legalne. Czyli mamy sobie na, na przykład takie Clash Royale. Z nim jest tak, że jeżeli ja bym sobie pobrał Clash Royale na swojego emulatora i bym go odpalił i bym sobie grał na moim emulatorze, to jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że dostanę bana. No bo jest to nielegalne. Ogólnie jest to zabronione. Ja mógłbym tam sobie na dodatek zmapować jakieś klawisze i mógłbym mieć nieuczciwą przewagę. Natomiast jeżeli ja odpalę to sobie na gry Google Play, to w takim wypadku nie ma tego problemu. Mogę le- legalnie grać w tą grę na swoim pececie. Tylko oczywiście mm, ta aplikacja od Google'a blokuje mnie przed stosowaniem jakichś nieuczciwych technik, jakiejś automatyzacji czy czegoś w tym stylu. Natomiast dalej brakuje olbrzymiej liczby aplikacji. I z tego też powodu te gry Google Play na P C są dość niszowe, dopóki nie pojawi się więcej wsparcia. E, ja uważam, że bardzo interesujące byłoby dodanie wsparcia dla takich aplikacji jak Instagram, jak Facebook, jak TikTok. Wszystkie jakieś takie rzeczy, z których ludzie, mam wrażenie, bardziej korzystają mobilnie, e, mogłyby się całkiem nieźle sprawdzić przy korzystaniu na takim ala emulatorze. Osobiście uważam, że zarówno BlueStacks jest interesującą opcją, ale dla specyficznej grupy użytkowników, głównie graczy, amatorów gier mobilnych. Natomiast ja personalnie dużo bardziej zainteresowany jestem tą aplikacją Gry Google Play. Chociaż ja wolałbym, żeby poszło to w stronę, że nie tylko gry, ale również aplikacje społecznościowe, Instagram, TikTok, e, wszelkiego rodzaju aplikacje użytkowe, bo to w mojej opinii mógłby być prawdziwy game changer i rzeczywiście mogłoby to zainteresować dużo większe fale użytkowników. Trzymam kciuki za to, że to gry Google Play, ta aplikacja się rozwinie i wyjdzie z tej fazy beta i będzie miała szersze wsparcie, bo uważam, że jest to coś, co ma potencjalnie bardzo dużą wartość. Natomiast już teraz uważam, może to zyskać pewne grono całkiem, e, zainteresowanych użytkowników. Dzięki za uwagę, cześć.